Wziąłem piosenkę Przez twe oczy zielone i zmodyfikowałem ją tak, żeby brzmiała na piosenkę Eda Sheerana. Żeby to brzmiało jak Ed Sheeran, weźmiemy sobie akordy z piosenki Perfect, na pewno znacie. Coś takiego. I mamy tutaj tak. Takie cztery akordy. Będziemy musieli ogólnie trochę zmienić melodię, bo do tych akordów nie są takie same akordy, co nie, nawet nie jest taka sama struktura. Ale postaram się, żeby mniej więcej brzmiała tak samo, tylko po prostu bardziej tak wiecie, miłośnie, jak Ed Sheeran, co nie? Ten jego charakterystyczny styl.
They say she's in the class eighteen.
Co ty robisz?
Odkąd zobaczyłem ciebie, nie mogę jeść, nie mogę spać. Jak do tego doszło, nie wiem. Miłość o sobie dała znać. Co poradzić mogę na to, że miłość przyszła właśnie dziś, że w sercu mym jest lato, a w moich myślach jesteś ty. Przez twe oczy, twe oczy zielone oszalałem. Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask, a ja serce miłości spragnione ci oddałem. Tak zakochać, zakochać się można tylko raz. Dała mi friend requesta, wysłała mi, dobra, akceptujemy ją. Ślicznie śpiewasz, jeju. Śpiewamy codziennie po siedemnastej na kanale Scena. Link w opisie.